Что to izmieniloś? Coś się zmieniło. Nie nagle, ale jak cicha fala, która narastała od dawna. Zaczęliśmy czuć ciężar w naszych stopach, jakby ziemia w końcu odważyła się znów nas przyjąć. Przestaliśmy prosić o pozwolenie, by być cali. Przestaliśmy się pomniejszać, by nie niepokoić tych, którzy nigdy nie zaznali bólu, bo my zaznaliśmy głęboko i przetrwaliśmy. To nie nienawiść nas obudziła. To był głęboki głos miłości, który szepnął: teraz, powstań. Nie jako żołnierz, lecz jako człowiek, który pamięta swoją wartość. Nie nieśliśmy broni, nieśliśmy prawdę. I to wystarczyło. To było wezwanie z powrotem do życia.